Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
Wiesz, Arliku, dostałam od babci Gryzuni z Australii list.
Oho, to bardzo dobrze, i co tam ciekawego u twojej babci?
Wszystko dobrze, pisze, że kończy występy w kocim rodeo, bo już ją trochę zmęczyło ujeżdżanie kotów pustynnych i teraz zamierza przenieść się do Nowej Zelandii i trenować niedźwiadki koala w skokach o tyczce.
Ale podróżniczka z tej twojej babci.
No, faktycznie. Nie może nigdy usiedzieć na jednym miejscu. Zresztą, jak pamiętam, babcia zawsze prowadziła ożywione życie. A jak była młoda i podkochiwała się w tym, jak mu tam było, w skropku? Nie, wygryzku. Nie, nie, też nie. O, o, już sobie przypomniałam, w ogryzku.
Kim?
W ogryzku to był szczur okrętowy, prawdziwy żeglarz i pirat. To wtedy...
A dlaczego ogryzek?
No bo miał ogryzione ucho podczas walk z kotami morskimi. Zaraz, co to ja mówiłam? Aha, jak kochała się w ogryzku, to razem z nim odbyła podróż dookoła świata.
Niesamowita kobieta, zazdroszczę jej tych przygód.
Ja też. Bo co ja widziałam w życiu? Tylko te góry, jak pojechałyśmy z encyklopedią do Zakopanego.
Jeszcze pojedziesz.
Myślisz, że tak? Ale Moduś jest taki nieruchawy. No może go jakoś zmobilizuje albo, albo nie. Jak babcia Gryzunia do nas przyjedzie, to na pewno go przekona i pojedziemy razem.
Może zobaczymy, ale mówiłaś o babci Gryzuni.
No właśnie. I mam problem z babcią.
A co babci, coś się stało?
Nie, nie, nie babci, co ty mówisz? Babcia przesłała mi płytę z filmem.
Jakim filmem?
Z rodeo, jak jeździ na Burczysławie, wielkim pustynnym kocurze. Straszna bestia, z półmetrowymi wąsami i tylko babci udało się go okiełznać.
To szybko pokazuj.
No i tu jest właśnie problem. Wkładałam już tę płytę do napędu w naszym komputerze i nic.
Zepsuł się, a może płyta jest brudna.
Chyba nie, ale zobacz proszę.
Wygląda, że wszystko jest w porządku.
Co robicie?
Sprawdzamy, dlaczego nie można obejrzeć filmu od babci Gryzuni.
Z Australii.
A co to za film?
Ujeżdżanie Burczysława podczas rodeo.
Ale ta twoja babcia ma pomysły. Jak pomyślę, co to będzie, jak ona tu przyjedzie, to mi włosy na głowie stają dęba.
Co ty tam mruczysz?
A nie, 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 ja tak sam do siebie, tak. Hmm. Yy, pokaż tę płytę.
Nie wiem, co tu zobaczysz, jest czysta jak łza i nieporysowana.
Ech, wy spece od siedmiu boleści. Tej płyty nigdy nie obejrzycie w komputerze Ogonisi.
A co ci się nie podoba w moim komputerze?
No właśnie co?
Bo tam jest zamontowany czytnik tylko C D, a to jest płyta D V D.
To znaczy, że co?
Że sam czytnik jej nie przeczyta. Na płycie C D można zapisać siedemset megabajtów danych, a tu aż cztery przecinek siedem gigabajtów, bo sam zapis, yy, jakby tu powiedzieć, yy, yy, no, yy, bardziej gęsty.
Czyli co z tego wynika?
Że trzeba kupić inny napęd.
Znowu kupić. Nic tylko kupować. Za każdym razem coś nowego do tego mojego komputera. To co to teraz będzie?
Nic strasznego. Witaj, mała. Słyszałam, o czym mówicie. Postęp w dziedzinie zapisu danych jest tak ogromny, że nie ty jedna masz takie problemy.
Cześć Wielka, dobrze, że jesteś, bo mnie to pewnie jak zawsze nie uwierzą.
Nie przesadzaj, młodusiu, uwierzą na pewno. Uwierzą. Zresztą to jest jasne jak słońce. Im więcej danych zmieści się na płycie z filmem, tym lepsza jakość przy jego odtwarzaniu.
Tego nie wiedziałem.
Tak, można zapisać wiele ścieżek i to w różnych językach, ale i tak to jeszcze nie koniec.
Nie koniec. Czego nie koniec? Bo nie rozumiem.
Wyścigu po lepszą jakość. Ale chyba wszystkie rekordy bije płyta Blue Ray, na której po jednej stronie, czy mówiąc inaczej po jednostronnym zapisie, można upakować dwadzieścia pięć gigabajtów danych.
Ojej, to jak oni to robią?
O, to strasznie skomplikowane. Hmm, ale jak dla ciebie, myszko, w przypadku tej ostatniej używa się lasera o innym kolorze, niebieskiego.
A nie, jak do tej pory czerwonego, bo im krótsza długość fali światła, tym mniejszą wypala plamkę na płycie i można więcej na tej płycie upchnąć.
To niebieskie jest krótsze od czerwonego.
Zaraz, zaraz. Myślałam, że już rozumiem, ale jeszcze chwila i znowu się zgubię.
To proste. Im mniejsza długość fali, czyli światło niebieskie, tym więcej zmieścimy na płycie danych.
Czego to ludzie nie wymyślą? Ale jak to się robi? Powiedz mi tak prosto, jasno, jak najlepszej przyjaciółce.
Ogonisiu, prościej to już chyba nie można. Ale nie martw się proszę, bo profesor Talent obiecał dziś, że przyjdzie i coś ci przyniesie.
A co? Co? Powiedz proszę cię bardzo.
Nie mogę, bo to tajemnica. A zresztą e, już chyba nie muszę. Patrz, idzie. Dzień dobry, panie profesorze.
Idzie i coś niesie. Witaj, profesorze.
Cześć, Ogonisiu. Mam coś dla ciebie, o czym od dawna marzyłaś.
Naprawdę?
Proszę jej już to dać, bo zaraz ze skóry wyskoczy.
Proszę, to czytnik płyt.
Hurra! Hurra! Mogę oglądać babcię Gryzunię! Hurra, hurra! Profesor jest kochany! Hurra! <laughs>
Kogo? Babcię Gryzunia? Czy ty się dobrze czujesz?
Tak, tak! Babcię Gryzunię na Borczysławie podczas rodeo Crazy Cat w Sydney.
Ja rozumiem, że niespodziewane przeżycia albo szok spowodowany wypadkiem może wywołać różne reakcje. Ale co to jest? Czy ona nie jest chora? Ona bredzi. Macie jakiś termometr?
Hurra! <laughs> Hurra, hurra!
Pan się nie przejmuje. Pan usiądzie spokojnie. Hmm. U ogonisi to stan normalny. My jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Lepiej proszę nam opowiedzieć, jak to jest z tymi czytnikami.
Jest to urządzenie służące do odczytu danych z płyt. Dane takie zapisane są na płycie w postaci pitów, czyli delikatnych wgłębień, i landów, czyli nienaruszonej powierzchni. Napęd optyczny składa się z kilku podstawowych części. Pierwszą jest mechanizm odpowiedzialny za obracanie płyty, którą w nim umieścimy. Płyta taka wiruje w zależności od modelu od dwustu do pięciuset razy na sekundę. Drugą częścią jest laser wraz z soczewką, który generuje silny strumień czerwonego światła. Trzecią częścią czytnika jest mechanizm, który kontroluje ramię lasera, czyli ustawia źródło światła na porcjach danych zapisanych na płytach. Jak się odbywa odczytywanie informacji z nośników?
Laser emituje bardzo wąski strumień światła na płytę. Ten w zależności od tego, czy padnie na pit, czyli na wgłębienie, czy na land, czyli nienaruszoną powierzchnię, przechodzi przez warstwę poliwęglową, odbija się od warstwy aluminiowej i wraca do detektora. Ten detektor ma za zadanie odczytanie, pod jakim kątem światło się odbiło. I w tym momencie rozpoznaje, czy laser padł na jedynkę, czyli na pit, czyli to wgłębienie, czy na nienaruszoną płytę, czyli land. I w ten sposób w postaci bitów zer i jedynek właśnie zapisane są dane na płycie. Komputer to potem za pomocą specjalnych algorytmów interpretuje i tak właśnie z tego składają się dane, pliki, muzyka czy filmy. Prędkości napędów podaje się w wielokrotnościach podstawowej prędkości, która odpowiada przepustowości danego urządzenia.
Mnie cały czas interesuje ten niebieski laser.
Do zapisu informacji nie używamy czerwonego lasera, jak to było w przypadku płyt D V D, lecz niebieskiego. Niebieski laser ma długość fali czterysta pięć nanometrów, natomiast czerwony w standardowych czytnikach D V D ma sześćset pięćdziesiąt nanometrów. Ta różnica pozwala na to, iż laser ten jest bardziej precyzyjny. Pity, landy, czyli te bity, które zapisujemy na płycie, będą bardziej upakowane, więc więcej informacji jesteśmy w stanie na danym nośniku umieścić. Napęd Blu-ray potrafi pomieścić na jednej stronie, na jednej warstwie swojej płyty dwadzieścia pięć gigabajtów danych. Pozwala zapisać na dwóch warstwach pięćdziesiąt gigabajtów danych, na czterech sto gigabajtów danych, na sześciu warstwach dwieście gigabajtów danych. A gdzie ogonisia?
Poszła pobiegać z tej radości.
Mam propozycję. Potrafisz sam podłączyć napęd do komputera?
Pewnie, że tak.
To zrób to teraz. A jak ogonisia wróci, to będzie bardzo szczęśliwa.
O tak, dziękuję. Mhm. Ale to trzeba delikatnie, żeby czegoś nie uszkodzić. Aj, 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 uderzyłem się w palec. Aj, jak, jak to boli. Boli, trzeba podmuchać. O, już lepiej, no. Ileż to ja trudu wkładam w to, aby sprawić Ogonisi niespodziankę. Ale czy ona to doceni? I jeszcze te dwie śrubki. Tak, tak. O, o już, już, już gotowe. Dobra, dobra. Teraz sprawdzimy. Gdzie ta płyta? No, no, jest. Już, tak, tak. I co? Działa. Tak, działa, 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 działa. Tak, gotowe.
Jestem, już jestem. A gdzie wszyscy? Poszli sobie? Jak to możliwe?
A możliwe, możliwe. Jak ktoś gania jak struś pędzi wiatr i nie zajmuje się gośćmi, to oni wreszcie poszli.
Ale ja tak z radości, że, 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 że wreszcie zobaczę babcię Gryzunię i, i, i Rodeo. Już ja przepraszam. A D V D co? Zabrali?
Uspokój się, zostawili i poszli. Ale ja zostałem.
I właśnie przed chwilą podłączyłem D V D, a teraz włącz komputer.
Kochany Bodusiu, daj dzióbka, to cię wycałuję, kochany jesteś, no chodź tutaj.
Dobrze już, już dobrze, już. Dosyć tego, bo mnie udusisz. Popatrz, ogonisiu. Czy to babcia Gryzunia?
Jak żywa, jak żywa. Ach, jak ja jej teraz napiszę, że mam D V D i że to ty sam mi je zamontowałeś. <laughs> Ha, ha. To jak babcia przyjedzie, to y, też ciebie, kochanie ty moje, wycałuję i, i wyściska.
No, no może niekoniecznie mam ochotę na całowanie się z, z babcią Gryzunią. Już jedna myszka mi wystarczy.
I już babcia mi nie powie, że źle wybrałam i że to taka ciamajda życiowa.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.